No i oto jesteśmy na dziedzińcu ostatniej zbudowanej z misji, które są w Kalifornii. Została tak naprawdę oficjalnie otwarta, utworzona, rozpoczęła swoją działalność 4 lipca 1823 roku. Misja San Francisco Solano. Jesteśmy na terytorium teraz Mission San Francisco Solano, a przy okazji jest to podobnie jak La Purísima, jest to świecka w tej chwili placówka, czyli Sonoma State Historic Park. Park stanowy, historyczny, bo są też takie, są jeszcze inne, są oczywiście krajobrazowe, a ten jest właśnie historyczny, tak jak i La Purísima misja. Z unikatowych tutaj cech tej misji, tu jest fontanna, która kiedyś była pośrodku tego dziedzińca. Z unikatowości jej to to, że została założona przez Meksykanów w tym 23 roku jako jedyna. Pozostałe były franciszkańskie, ale przez Hiszpanów zakładane, a ta przez Meksykanów. Chyba swój taki szczyt, powiedzmy, popularności i zaradności swoistej, bo chyba trzeba w tych kategoriach o tym mówić, przeżywała w 1832 roku, kiedy to na terytorium misji działało 900 Indian, wesoło produkując i działając na rzecz Franciszkanów. Także w 1934 sekularyzowana i służyła jako parafialny kościół do lat 80. XIX wieku. Przejdźmy się trochę po wnętrzach. Ten wygląda całkiem jak Karl Wilhelm Scheibler, a to jest Mariano Vallejo. Gubernator miał kolegę właśnie Vallejo, José Figueroa. Miał tego znajomego, który działał bardzo mocno w tym aspekcie. Dużo Meksykanów tutaj cały czas jak chodzę można spotkać, no bo to katolickie rzeczywiście proweniencje. Stropy oryginalne. No, kiedy Łódź się rozwijała, ta misja została tutaj zakładana była.
Miło, że w świeckich misjach przypominają o tym, że następował konflikt interesów. Ale to tylko w La Purísimie tak naprawdę widziałem to i tutaj w Sonomie, bo jesteśmy w miasteczku Sonoma. Podobne jak w tej, o której przed chwilą wspomniałem, w La Purísima. Kościół, taki przedłużona kaplica bez wyodrębnionego prezbiterium, salowy, droga krzyżowa, wszystkie te atrybuty, które powinny być, są. Sztuka zdobnicza, ornamentyka, bardzo rudymentarne, takie troszkę, no proste, ale są. No i dziedziniec, na którym byliśmy przed sekundą. Także 21 misji, o których już wspominałem, które się budowały tutaj przez kilkadziesiąt lat, przede wszystkim przez Hiszpanów, ale ta jedyna przez Meksykanów, właśnie rozpoczynające się szlakiem w San Diego, tutaj w Sonomie, która to Sonoma jest głównie znana teraz oczywiście z wina, a kiedyś z Franciszkanów. Zresztą Franciszkanie przywieźli te szczepy, te wina, też się w tym aspekcie jakoś zasłużyli. No dobrze. Do kalifornijskich misji chyba więcej nie będziemy za bardzo oglądać, bo sporo z nich widzieliśmy, prawie wszystkie. Ukłony.